Kochani moi, to jeszcze ostatni moment, nim przekroczę granicę w stronę Republiki Czeskiej, potem Austria i dojazd na to miejsce, gdzie będę przewodniczył kolejnym rekolekcjom dla domów modlitwy na północy Włoch, ale po drodze, w zasadzie 5 kilometrów zostało do granicy. Jeszcze zatrzymałem się w domu bardzo poważnie chorego Ignacego, który ma troje dzieci. Syn 17 lat, córka 11 i najmłodsza 8 lat. Od 2 lat choruje. Tak bardzo proszę was wszystkich o modlitwę, zwłaszcza w domach modlitwy świętego Szarbela. Módlcie się za Ignacego, za wszystkich chorych. Bardzo was proszę, będąc u niego również, no nie mogłem w dzisiejszym dniu nie odprawić Eucharystii, by mógł przyjąć Pana Jezusa do serca, by mógł właśnie umocnić się. Dlatego dziękujmy Chrystusowi za to, że wciąż może przychodzić do nas. Cari fratelli e sorelle, sono alla frontiera Repubblica Ceca. Sto proseguendo verso l'Italia, ma mi sono fermato anche in una casa da un malato, Ignazio. Per favore, pregate anche per lui, malato da 2 anni, seriamente la malattia grave. Ha 3 figli, di uno figlio 17 anni, la figlia 11 anni e l'altra più piccola 8 anni. Vi prego, pregate per lui, che il Signore gli dona la grazia. Ho celebrato la Santa Messa per lui. Per questo chiedo solo questo. To tyle. Niech Bóg wam wszystkim błogosławi.